Przedstawię chyba pierwszy film w internecie o zamku wierzchnim firmy Kabro. Firma jest kojarzona z kłódkami, z tego typu kłódkami. To jest kłódka akurat C pięć, ale mają chyba też C cztery albo C cztery U. Mają różne kłódki. Do tych kłódek jest dołączony taki zamek, <laughs> zamek, taki klucz, klucze konkretnie, o dosyć ciekawym kształcie. Do tego przejdę za chwilę. Dlaczego wspominam o tych kłódkach? Ponieważ te kłódki, na przykład w stosunku do analogicznej kłódki firmy L O B, to mamy cenę o trzydzieści procent lepszą. Do tego zdarzyło mi się, że w sklepie, gdzie było dosyć dużo zamków, gdy spytałem się o ten zamek firmy Kabro, to powiedziano mi, że firma robi tylko kłódki, mimo że taki zamek akurat leżał na stanie. Z tym, że oczywiście, jest, znaczy oczywiście, niestety nie kupiłem tam, ponieważ mieli jedną sztukę tylko prezentacyjną, nie mieli więcej, żeby sprzedać, więc nie wyszedłem z firmy z zamkiem, ale można kupić bezpośrednio u producenta, co też uczyniłem. Zamówiłem dwie sztuki. Myślę, że domówię jeszcze jedną, bo akurat takie potrzeby zabezpieczenia mam. Ale to też zależy odrobinę od mojej żony. Materiał będzie troszkę dłuższy, wybaczcie, ale jeżeli ktoś szuka dobrego zamka wierzchniego, to skorzysta tutaj po prostu z wymiarówki, z opisu, z takiego przedstawienia dosyć dokładnego, którego ja sam szukałem, a którego nie było. Zamek kosztował tyle. Tutaj sobie zakryłem dane. O kłódce wspominałem, że te kłódki można kupić za trzydzieści procent ceny kłódki innej firmy. Bardzo fajna konstrukcja. Tutaj tylko jeszcze dodam, że niestandardowo obudowa jest z plastiku, ale, ale jeżeli ktoś będzie Wam grzebał przy tej kłódce, to po prostu porysuje ten plastik. Ja zawsze sprawdzam, czy plastik nie jest porysowany przy kłódce i od razu wiem, czy ktoś tutaj nie próbował czegoś złego zrobić. Wróćmy do zamków. To są zamki jeden H czy H jeden. Zamek jeden H. Według mnie jest to najsolidniejszy zamek, który można w tej chwili na polskim rynku kupić. Możliwe, że coś solidniejszego da się nabyć w Rosji, ale wcale nie jestem przekonany. Tutaj producent naprawdę bardzo solidnie podszedł do tematu. Poczynając od pudełka. No, pokażmy pudełko. No. Tak, trzeba wybrać drzwi otwierania do środka, na zewnątrz, wtedy sposób mocowania jest inny. Poczynając od samego pudełka, które jest strasznie solidne. To jest naprawdę kawał solidnego kartonu i dosyć duże. Tamty musi poczekać trochę na swoją kolej, więc pokażę to, co już otworzyłem. Sam zamek.
Jest duży i ciężki. Pokażę go z każdej strony. To jest oczywiście zaleta. Jeżeli ma być solidny, no to musi być duży i ciężki. Tu mam niestety chińską suwmiarkę. Dwie akurat, których używam, mechaniczne. No właśnie, cała radość życia chińskiej suwmiarki. Jak ja jej nie lubię. Muszę kupić jakieś dobre, dobrą, przynajmniej jedną taką. No cóż, to się wytnie. Dobra, taka próba. Muszę kupić jakąś dobrą suwmiarkę, ale to jeszcze przede mną. Niestety nie będzie to tak tani produkt jak ten chiński, który i tak nie działa. Zobaczcie, blacha od tej obudowy, takiej grubości. Ta blacha tutaj będzie niewiele cieńsza. Może będzie zamiast dwa i pół to może będzie posiadała dwa i cztery dziesiąte milimetra. Mocowanie z każdej strony obudowy do jakby podstawy zamka na sześciu śrubach i to takich solidnych. Dwie sztaby. Tutaj przejdziemy teraz na trochę inny przyrząd mierniczy. Dwie sztaby, które wyglądają tak w pomiarze. Tu mamy prawdopodobnie włożony jakiś pręt hartowany. Takie są wymiary tego zamka. Film jest nagrywany w dużej rozdzielczości, więc jesteście w stanie to sobie zobaczyć, jak to wygląda. Po wsunięciu to to ledwo, ledwo wystaje. Fantastyczne. Dzięki temu tutaj mała dźwignia się robi. Raz i dwa. Tutaj dosyć głęboko wchodzą. Więc na zewnątrz bardzo solidna obudowa. dwa milimetry to w tej chwili jest standard dla obudowy sejfu. Fajne dwie zasuwy, jedna wzmocniona pewnie jakimś prętem hartowanym. Technicznie osadzone blisko, mała siła, tutaj mogą być od razu drzwi i od razu zamykamy, wtedy to mocno wchodzi. Co można tu jeszcze powiedzieć o tym? Może jeszcze ten wymiar spróbujemy złapać. Około czterech, czterech i pół centymetra będzie, czterech centymetrów. Jakby to kogoś interesowało. Ja mam w kolorze akurat szarym, nie zamawiałem koloru, nie wiem, czy są inne. Więc na początku same zalety. Teraz tak, tych kluczy nie będę prezentował, bo nie chcę, żeby ktoś ich nagrał. Gdzie zastosuję kłódkę, tego nie będziecie wiedzieć, więc to nie jest dla mnie niebezpieczeństwo. I przejdziemy teraz Do elementu, który jest na zewnątrz, czyli do samego mechanizmu zamka i jego obudowy, rozety. Gdzie tkwi siła tego zamka oprócz tego rozwiązania tutaj? Otóż ten zamek mocujemy za pomocą dwóch śrub, czyli przez całą grubość drzwi ściskamy go dwiema śrubami. Sam zamek możemy zamontować jeszcze w czterech punktach, ktoś pomyślał, do drzwi, ale jeżeli zamontujemy ten zamek tylko, na przykład tak jak standardowo się montuje zamek tylko do drzwi, jakby do tej strony, dajmy na to wewnętrznej, ja go będę miał od środka, mamy drzwi, prawda, i zamontuję go do tej blachy, to w tym momencie cała siła tutaj przy otwieraniu na zewnątrz, wyrywająca, jest skupiona tylko na tej blasze. Jeżeli przepuszczę śruby przez całą konstrukcję drzwi, no to one będą wystawać na zewnątrz i niestety w zamkach na przykład Gerdy, rozety często mają te śruby zaznaczone, ewentualnie każdy wie, gdzie te śruby są. Więc w tym wypadku, jeżeli zamontuję sobie tylko go do tej pierwszej warstwy blachy, no to trzymamy tylko na tej pierwszej warstwie. Żeby trzymało dobrze, muszę zamontować przez całe drzwi, ale wtedy na zewnątrz wystają mi śruby. Wygląda to nieestetycznie, w szczególności w tych czasach, w szczególności jeżeli ktoś by chciał to użyć na przykład w mieszkaniu. No i od razu sygnalizuję, gdzie te śruby można przewiercać. Nawet jak się użyje porządniejszych, to ktoś użyje porządniejszego wiertła albo szlifierki. Bo jeszcze jest jeden numer, że zamki mogą być odporne na wiertła, ale szlifierka załatwia temat po prostu w sekundy, tak? To, co nie można rozwiercić, jeżeli na przykład ten zamek ma klasę siódmą, zresztą ten też, to dajmy na to, tam rozwiercenie ma trwać, dajmy na to dwie minuty chyba tutaj, albo cztery, chyba dwie minuty. Ten rząd wielkości, no to w tym momencie użycie szlifierki załatwia sprawę w dwadzieścia sekund na przykład, tak? To, co jest przy kłódkach. Kłódka jest nie do otwarcia, nie do przecięcia na przykład, no akurat ta jest w innej konstrukcji, bo to jest kłódka trzpieniowa. Tutaj nie przetniemy żadnymi nożycami hydraulicznymi czy coś, popękają, nie spikujemy tego, no nie rozerwiemy. Jednocześnie nacięcie tego szlifierką tu i tu w dowolnej kłódce, nawet dużo silniejszych niż ta klasy siódmej, będzie zajmować na przykład mniej niż dziesięć sekund. dziesięć sekund, dziesięć sekund wyjmujemy. <clears throat> Także y, zawsze należy patrzeć jeszcze pod kątem szlifierki akumulatorowej, nie żadnej jakiejś wielkiej. I ten zamek, który bardzo mi się podoba, jest bardzo fajny, uwielbiam Gerdę, jest super. On już jest zmodyfikowany do montażu, więc nie dziwcie się, że jest taki troszkę ponawiercany. No ale niestety nie jestem w stanie przepuścić śrub przez całe drzwi, żeby to dobrze złapało, bo będą śruby widoczne do rozwiercenia. Jednocześnie, jeżeli bym tak przepuścił, no to tak jak mówię, i estetyka pada i bezpieczeństwo też wcale dużo mi nie wzrasta, bo widać, gdzie zamocowałem ten zamek. Od razu porównanie wielkości zamków. To nie to, że porównujemy tutaj wielkości, tak? To raczej jest niestety na niekorzyść kabro, ponieważ ten zamek jest duży. W mieszkaniu no, ciężko też mieć taki duży grzmot. To jest wada.
Od razu jakość wykonania. No, jakość wykonania Gerdy, zapewne maszyny są bardziej dostosowane do tej linii produkcyjnej, chromowane i tak dalej. Jakość wykonania Gerdy i zapewne wielu innych zamków jest lepsza. To przypomina bardziej manufakturę, ale wiecie, to manufakturę z bardzo porządnymi narzędziami. Zrobić tak blachę, tak pozaginać, po prostu to nie jest może niklowane czy tam chromowane. Może to nie jest wykończone co do ułamków milimetra, tak? Ale tego i tak nikt nie ogląda. To tylko używacie w ten sposób. Może tutaj ten napis kabro jest jakby wycinany na frezarce, nie wiem, albo jakoś trochę słabiej odlany. Ech, ale cena. Cena tego jest bardzo dobra, jak na warunki polskie. Do tego, zobaczcie, pięć kluczy od razu. W komplecie pięć kluczy, tak? Tu producent nie próbuje sobie dorabiać na dorabianiu kluczy. No i ta blacha, przecież to waży. W tej chwili stal jest droga i nie produkujemy. Potęga. Ale klub programu. Rozeta zintegrowana z zamkiem. Rozeta niestety duża. Tu mówimy o jakichś ośmiu centymetrach na mniej więcej dwa i pół. Całość po zagłębieniu ma jakieś pięć i pół. Porównajmy to sobie na przykład do Gerdy, tylko ja nie porównuję jakości, bezpieczeństwa i tak dalej. Porównuję po prostu wielkość, żeby pokazać, że tak naprawdę taka rozeta standardowa jest wielkości tutaj tego środka. To, co też nie bardzo mi się podoba, kabro hartowane. Gdyby kiedyś przypadkiem producent to obejrzał, to te hartowane tu jest zbędne. W tych czasach lepiej, żeby ta powierzchnia była bardziej gładka, zrobiona tak bardziej lustrzanie albo w satynie. Tu niestety widać, że jest, że mogłaby być bardziej wypolerowana i dopiero chromowana. Zostawiłbym co najwyżej samo kabro, tak? Te hartowane bym wyciął, to nie wygląda tak fajnie. W mojej ocenie, tylko i wyłącznie w mojej. Oprócz tego same zalety. Zobaczcie tu. To jest trochę rozpłaszczone, ale można przyjąć, że to ma co najmniej trzy milimetry. Jeżeli to jest trzy milimetry hartowane, zobaczcie tutaj ciągły spaw, ciągły spaw naokoło, nie punktowy. Ciągły spaw, jeden pancerz. W to dopiero wchodzą śruby. O śrubach to zaraz powiem, bo producent tutaj zaszalał. Sam, sama wkładka obudowana tak samo, pancerną blachą wręcz. No tak to trzeba nazwać, znaczy wiadomo, że to pewnie jest to blach jakiś zwykły, nie pancerny, ale ma około dwóch milimetrów. No to to na zewnątrz, to tylko można, wiertarką to samo można dorobić, to tylko szlifierką i to będzie trwało, to nie sekundy, narobi dużo hałasu, to już się dyskretnie nie da zrobić i powiedziałbym, że możliwe, że nawet potrzebna jest większa szlifierka do tego. I klub programu, klub programu, szukamy klub programu. Nie mam dzisiaj dnia na nagrywanie. O proszę, zobaczmy co to jeszcze. Instrukcja montażu i konserwacji. Wymiary. Karta kodu klucza, to tego na razie nie będę wyjmował. Zróbmy to.
Nagrajmy sobie to dla pamięci, dla potomnych. Samemu mi się przyda, a jednocześnie... O, no właśnie, teraz śruby. Tu jest jakaś blacha do montażu. Ja będę wredny. Nawet ta folia tu jest gruba. Kurczę. No proszę. Nie przygotowałem się. To są śruby, które montują wkładkę i rozetę, bo to jest zintegrowane. Wkładkę i rozetę przez grubość drzwi z zamkiem. Zamek rozkręcamy i skręcamy tutaj w ten sposób. Mam nadzieję, że to widać. Jedną i drugą śrubą, tak? I teraz, co to są za śruby? To jest śruba klasy dwanaście dziewięć. E, nie wiem, czy można tak normalnie kupić już coś bez zamawiania, coś twardszego i mocniejszego. I to jest ósemka. To jest po prostu, nie ma porównania, ale nie ma porównania. Czy mam, mam jak porównać? Mam. Mogę porównać do śrub z rozety antywłamaniowej. Z porządnej rozety. To jest rozeta praktycznie lity metal, tak? To nie jest byle co. Zobaczcie grubość. O ile tutaj po wkręceniu takiej śruby, akurat no nie w tą rozetę, tylko w mosiężny zamek, jestem w stanie wyobrazić sobie, że podważając jakimś tam dłutem, młotkiem i później łomem, to jestem w stanie po prostu to wyrwać. Dosyć cicho nawet. O tyle tego się nie wyrwie. Dwie ósemki z jakościowych śrub wkręcone w rozetę tej grubości, która jeszcze od środka jest jakby drugą rozetą wzmocniona, z ciągłym spawem, przypomnę. To nie są śrubki, które tutaj trzymają dwie, trzy. To jest nawet nie punktowy spaw. Brawa dla producenta, to jest po prostu coś niesamowitego. No i teraz okej. Mamy potężny, gruby, nieprzewiercalny, coś tam, coś tam zamek. Klasy siódmej certyfikowany. Mamy wspaniałą rozetę, bardzo wielką, co niestety trochę zwraca uwagę, tak? Mogło to być troszkę dyskretniejsze. No ale ktoś przyjdzie, tam sobie włoży jakiś drucik, spikuje i już. Otóż nie. Ten otwór tutaj do pikowania jest strasznie wąski. Pikować przez to masakra. To po prostu yy, to nie jest jedyny producent, który ma tego typu otwór jako główne zabezpieczenie, bo tak bym to, tak bym to określił. Pikować przez to to po prostu się nie da. To jeszcze producent mówi, że są jakieś i płytki, i pręty zapobiegające przewierceniu, yy, ale to nie wszystko. Więc coś włożę przez ten otwór, ale jak daleko włożę?
Zazwyczaj zamki mają tutaj na przykład pięć pinów, sześć pinów, już te lepsze, a ten ma osiem. Po prostu. Więc nie dość, że muszę zacząć pikować coś przez ten otwór tej bardzo, bardzo taki słaby, ze słabym dojściem, to muszę spikować jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz skąd wezmę tak długi, tak, tak długi wytrych, żeby dojść na koniec zamka do ósmego, do ósmego bolca? Musiałem zrobić przerwę, aparat mi się przegrzewa. Niestety tak ma, więc wracając po przerwie, jak to brzmi? Skąd wezmę wytrych do tego zamka o takiej długości, tak mały, tak wąski, który pozwoli mi manipulować ośmioma pinami, choć tutaj też nie są piny i to też utrudnia, na takiej długości. On fizycznie nie dość, że będzie na tyle elastyczny, że nie wciśnie mi tutaj pinu, to nawet nie ma mowy o jakimś wyczuciu. To abstrakcja jest. Taka prosta rzecz. Sama długość i ilość tutaj pinów powoduje trudność manipulacji plus bardzo wąskie wejście. Bardzo wąskie. Kolejną rzeczą, jedną z trzech, bo tak jak mówiłem, wejście, ilość pinów jest to, że te piny są zakończone tutaj stalowymi kulkami. Nie jakiś mosiądz czy inny stop, tylko stalowe kulki, które dopiero popychają piny, co znaczy, że te kulki tutaj są śliskie. Jeżeli bym próbował tutaj manipulować czymś, to mam duże szanse, że nie wyczuję, bo mi się ześlizgnie. Same kulki utrudniają jeszcze przewiercenie, ponieważ są stalowe w miękkim zamku, więc stawiają tutaj opór. Do tego powodują, że według producenta trwałość tego zamka jest dużo większa. To nie jest klucz od tego, przypomnę, to jest klucz od, od kłódki. Że trwałość zamka jest większa, ponieważ te kulki mają działać jak kulki w łożysku. Że ten zamek będzie dużo dłużej służył. Jeżeli ktoś chce mieć według mnie doskonałe zabezpieczenie techniczne, już niewiele więcej to jestem w stanie sobie wymyślić. Może oprócz tego, że powinny być jeszcze rozety, które można włożyć w drzwi, że są nie tylko nakładane, ale jeszcze mogą wejść w taki sposób jak ta tutaj, że mo- może wejść po prostu tak, że chowa się jakby w drzwiach. To może jeszcze oprócz tego, co oczywiście by znacząco utrudniło montaż, tak? Bo zrobienie w tym momencie otworu w drzwiach, które już posiadałem taki otwór, żeby coś jeszcze weszło, mogłoby być kłopotliwe i to bardzo. <clears throat> Jeżeli ktoś chce mieć doskonały zamek, gdzie producent pomyślał chyba o wszystkim, doskonały zamek wierzchni, podkreślam, no to według mnie nie ma lepszego wyboru. Minusem jest estetyka, dlatego powiedziałem, że mam zamówione dwa zamki, możliwe, że trzeci, ponieważ zależy to od mojej żony. Jeżeli y, zgodzi się, żeby zainstalować to zamiast y, Efy, czyli Ewy, akurat E P S, zamontowanej w rozecie, było na jednym z filmów, zamontować taki zamek do domu, To będziemy mieli taki zamek do domu. W tym momencie w drzwiach, solidnych drzwiach, znaczy solidnych, no drzwiach kupnych, ale dobrych, też Gerdy zresztą, mamy ten zamek centralny Gerdy sześć tysięcy. Znowu powiem, bardzo lubię Gerdę, doceniam, wydaje mi się, że jest to jeden z najlepszych zamków, jakie mogę mieć, więc zamek centralny z wieloma punktami mocowania, tam po całym obwodzie drzwi, to jest jedno. Przy takim zamku wierzchnim, nocnym, jak to się mówi, wierzchnim, nawierzchniowym, takim zamku, który spina mi drzwi przez całą ich grubość za pomocą dwóch takich śrub, no to w tym momencie łatwiej do mnie już wejść jest oknem. Framug, jeszcze taka, właściwie dwie uwagi techniczne. <clears throat> Możecie mieć doskonały zamek, najlepsze zamki, ale na przykład zrobią otwór w drzwiach, albo wystawią drzwi razem z framugą, albo wejdą przez jakąś cienką ścianę, albo przez okno. No, ze ścianą trochę dramatyzuję, łatwiej jednak przez okno, prawda? Więc to nie jest tak, że musicie mieć najbardziej doskonałe zamki na świecie, a ten zamek jeszcze jest w cenie, gdzie producent musi podnieść tą cenę, no bo to, to aż nie wypada. I kolejna rzecz, tutaj można kupić doskonałe zamki. No wiecie, że na przykład używam P-System P, P Extra, na przykład P Extra trzy mam tutaj wkładkę, to jest Kaba G G, Kaba G G, nie wiem jak to wymówić poprawnie. Wiecie, że używam Ewy E P S, czyli F, F A E P S. No E F A robi w ogóle przefajne te zamki. Robi... No, przeszkadzacz się włączył. Robi wersję właśnie E P S, trzecią, czwartą, technicznie doskonałe, tylko że w ramach doskonałej techniczności one zabezpieczają przed pikowaniem, przed kimś, kto podejdzie inteligentnie do tego zamka i tak dalej, i tak dalej. A przed kimś, kto podejdzie z młotkiem, wiertarką, szlifierką, łomem, to już trochę słabiej. I tak mówiłem, można wsadzić wkładkę za tam tysiąc czy dwa, samą wkładkę, tak? Tu mamy wkładkę i zamek. I jeszcze pięć kluczy. Można kupić taką wkładkę za pięćset złotych z trzema kluczami. Tu mamy pięć kluczy. No i co z tego, jeżeli nadal będą słabe punkty w postaci okna, w postaci jakichś innych, nie wiem, otworów w domu. No, ciężko mi powiedzieć, co tam może być takiego słabego. To trzeba być przestępcą i mieć umysł przestępcy, żeby znajdować takie, odnajdywać takie słabe punkty. Ten zamek na pewno będzie zabezpieczał u mnie obiekty, że tak powiem, techniczne. Czy drzwi wejściowe do mieszkania? Nie wiem. Zależy od żony. Żonę mam bardzo rozsądną, bardzo życiową, bardzo fajną, więc mam nadzieję, że jej decyzja będzie tą dobrą. Ja tutaj zostawiam albo F A E P S z rozetą, albo Kabro. Przy czym oczywiście kabro w tym momencie razem z Gerdą sześć tysięcy, no to jest przepotężne zabezpieczenie. Cały czas będę dopominał się o to, żeby zabezpieczenia mechaniczne dobre były doposażone w zabezpieczenia elektroniczne. Alarmy, monitoringi, powiadomienia, to wszystko musi być, żeby się uzupełniało. Te zabezpieczenia spowolnią złodzieja o minuty. Musi być w tym momencie jakieś wyzwolenie alarmu, oddrganie od jakichś innych rzeczy, które spowodują, że te minuty jego spowolnienia dadzą czas na jakąś reakcję, choćby próbę reakcji. Jestem zafascynowany tym zamkiem. To, że tymi śrubami tak spina, to, to przecież razem z drzwiami to stanowi monolit. Nie do ruszenia. E, właśnie, w ramach nie do ruszenia odstawmy to troszkę. Wymiary już prezentowałem. Sam zamek, bez wkładki. tysiąc pięćset gramów. Gerda osiemset gramów. Tylko to nie jest żaden hejt na Gerdę, żeby nie było. Jestem wielkim fanem Gerdy w różnych wersjach, czy wkładki cylindryczne R I M, czy ich wkładki sześć tysięcy, czy wkładki euro. Stosuję, używam, mam. Uważam, że to są bardzo dobre zamki. Po prostu tutaj porównuję zamek klasy siódmej do zamka klasy siódmej. No cóż, tutaj dużo mówić. Zamek ładniejszy do zamka troszkę mniej ładnego, de gustibus. Co, co mam powiedzieć? Technicznie jestem zachwycony. Gdyby troszkę lepiej wyglądał, troszkę lepiej był zrobiony, chociaż ja wiem, czy tak naprawdę się czego czepić. Może po prostu się czepiam. Teraz wszystko ma być takie ładne, małe i tak dalej. To jest porządny zamek. Gdzie go można użyć? Jeżeli macie słaby zamek wierzchni, no to zdecydowanie tam, prawda? Tam, gdzie zamek y, możecie wymienić, y, to w ramach tych pieniędzy tutaj macie i zamek, i wkładkę y, bardzo trudną, producent twierdzi, że wręcz niemożliwą do spikowania. Skłaniałbym się ku temu jak najbardziej. Po prostu technicznie jest ciężko mieć wytrych taki, tak? Więc jak go pikować? Jeszcze przez taką szczelinkę. Znaczy, no to są te wytrychy takie do tych płaskich kluczy, ale <clears throat> to i tak jest za trudne. Zwykły wytrych na pewno tego nie poradzi, a jeżeli ktoś już ma wytrych, którym byłby w stanie sobie z tym poradzić, to nie w czasie rozsądnym. To już bym wolał chyba dynamitem albo po prostu obejść ten zamek jakoś dynamitem. Żarcik taki. Cóż mogę powiedzieć, żeby jeszcze pozachwalać ten zamek? Bo bardzo chciałbym, żeby przekaz był pozytywny. Nie było do tej pory prezentacji o tak dobrym produkcie.
Jeżeli tylko możecie gdzieś w jakichś pomieszczeniach technicznych, gdzie wygląd nie ma aż tak wielkiego znaczenia, zamieniajcie. Jeżeli w domu dacie radę wierzchni zamek zamienić na to, to, to tak zróbcie, ponieważ wymiana samej wkładki na super doskonałą i tak dalej, no spowoduje tylko tyle, że najlepsi specjaliści na świecie wam tego nie otworzą wytrychem. Za to bardzo słaby włamywacz z młotkiem czy łomem i tak sobie z tym poradzi, tak? Pamiętajmy, że oprócz tej logiki zamka musi być jeszcze zabezpieczenie fizyczne. A tu jest. Oj, i to jakie jest. No dobra, dosyć tego chwalenia. O wadach też mówiłem. Wada, czyli wygląd. Po prostu jest to potężne, tak? Ten zamek jest delikatniejszy i od razu lepiej wygląda. To jest potężne, no ale z drugiej strony właśnie dzięki temu, że takie jest, to jest tak odporne. Tyle o Kabro jeden H. Tak, instrukcja montażu i konserwacji to już było. Mam nadzieję, że firma będzie produkowała tego więcej. Bardzo żałuję, że nie jest to bardziej rozpowszechnione na rynku. Bardzo, bo polska firma, nie musi to być od razu firma austriacka, niemiecka czy coś. Tutaj też mamy jakość. Jakość i bezpieczeństwo. Zdecydowanie, akurat w tym wypadku nawet na, z naciskiem na bezpieczeństwo, tak? No bo to fizycznie są blachy. Kurczę. Życzę Wam wszystkiego dobrego i bezpiecznych wakacji, wyjazdów, bezpieczeństwa Waszego domu. Tutaj robię tylko przebitkę na zamek taki standardowy. Przebitkę, żeby można było sobie porównać wymiary. Jeszcze takie słowne postscriptum, mimo że już się pożegnałem, ale dopiero teraz zauważyłem, że producent dołączył tutaj taką blachę. To jest blacha aluminiowa, więc ona tutaj nie stanowi wielkiego zabezpieczenia, chociaż przy wierceniu w różnych materiałach to też to troszkę utrudnia, ale ta blacha powoduje, że montaż na drzwiach, gdzie futryna jest spasowana blisko i na przykład te tutaj bolce mogłyby wchodzić, no nie w to miejsce futryny, że tak powiem, po prostu mogłyby wchodzić jakby w rant futryny, to producent dołożył tutaj blachę o grubości, no właśnie, czy zadziała moja cudowna chińska, jakieś tam zero, zróbmy, o grubości około trzech milimetrów, która odsuwa zamek od drzwi To nie wpływa na pogorszenie jego walorów, wręcz nawet poprawia, no bo kolejny jakiś metal. Odsuwa zamek od drzwi, żeby tutaj te bolce lepiej w drzwi wchodziły. Producent pomyślał nawet o tym i nie żąda za to dodatkowych pieniędzy. Tak jak mówiłem, nawet to, że dodaje pięć kluczy, a nie tak, to jest teraz modne trzy klucze i trzeba dorabiać klucz po stówie. Jeszcze raz wielkie brawa.